Drodzy Państwo, serdecznie witam naszych szanownych gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Witam przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego. Miała dojechać pani wicemarszałek. Myślę, że, że jeszcze na tą uroczystość dojedzie. Witam serdecznie wiceprezesa W O P pana Bolesława Kanię. Witam przedstawicieli, przedstawicieli Starostwa Powiatowego Powiatu Namysłowskiego na czele z wicestarostem Sławomirem Hinborgiem. Witam radnych Rady Powiatu z Andrzejem Michą na czele. Serdecznie witam y, moich kolegów wójtów ościennych gmin y, na czele z, z Zenonem Kotarskim, Andrzejem Gosławskim, Zygmuntem Szulakowskim. Nie widziałem Basi Zając, ona ma tam problemy powodziowe, ale myślę, że może jeszcze do nas dojedzie. Witam również szczególnie naszych radnych Rady Miejskiej na czele z przewodniczącym Rady panem Jarosławem Iwanyszczukiem. Witam wszystkich szefów jednostek organizacyjnych powiatu i gminy. Przede wszystkim witam pana komendanta policji Wojciecha Augustynka, komendanta straży pożarnej naszej powiatowej Krzysztofa Gacka. Witam szczególnie przedstawicieli wykonawcy tego pięknego obiektu, pracowników firmy pana Jana Gutkowskiego. Witam wszystkich inspektorów nadzoru.
Witam naszych przewielebnych księży Marka Kulę i Jakuba Bartczaka. Witam serdecznie pracowników Urzędu Miejskiego oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Bardzo miłe zaskoczenie. Nasze zaproszenie również e, przyjęli właściciele naszego browaru, e, panowie Gostomscy, którzy właśnie też chcieli zobaczyć ten nowy obiekt, dlatego też bardzo, bardzo serdecznie ich witam. Ale drodzy Państwo, dzisiaj jest pierwszego czerwca. Takie piękne święto. To właśnie szczególnie gorąco my wszyscy witamy wszystkie nasze dzieci uczestniczące w dzisiejszej uroczystości. Brawo! Proszę Państwa, teraz przystąpimy do poświęcenia tego wspaniałego, mam nadzieję, obiektu.
Na tym obiekcie zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia duszy i ciała. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego niech stąpi na to miejsce i pozostanie tu teraz i na zawsze. Amen. Proszę mieć udział.
Drodzy Państwo, dziękujemy serdecznie naszym księżom za poświęcenie tego obiektu, a teraz chcielibyśmy odsłonić oficjalnie tą tablicę.
Proszę, proszę bardzo, zapraszamy. Tak, tak. To jest, to jest, to jest zdjęcie pamiątkowo. A pan prezydent? Proszę, podchodzimy tutaj.
Przemówienia są tutaj tak naprawdę niepotrzebne, bo obiekt mówi sam za siebie. Również i ta data dzisiejsza nie jest przypadkowa. Myślę, panie burmistrzu, że to wspaniały prezent dla naszych najmłodszych. Szanowni Państwo, yy, trzymam tutaj w ręku wędkę, ale to nie dlatego, że basen służy do wędkowania, ale dlatego, że pan burmistrz udowodnił już wielokrotnie, że doskonale radzi sobie z wyławianiem różnego rodzaju środków zewnętrznych. Udowodnił to, otwierając Orlika w Namysłowie, udowodnił, że potrafi łowić środki z funduszy norweskich, budując dwa boiska przyszkolne. Myślę, panie burmistrzu, że pomysłu i tego zaangażowania państwu nie braknie, natomiast ta symboliczna wędka niech pozwoli państwu sięgać po kolejne, kolejne środki zewnętrzne ku uciesze naszych y, milusińskich, naszych najmłodszych. Korzystając z okazji, chcę podziękować również panu burmistrzowi, wszystkim państwu, wszystkim służbom pana burmistrza za ten piękny obiekt. Myślę, że będzie on służył wszystkim mieszkańcom, a szczególnie najmłodszym mieszkańcom naszego powiatu. Dziękuję bardzo i gratuluję sukcesu.
Część artystyczną rozpoczęła Namysłowska Orkiestra Dęta. Wielkie brawa! A teraz zapraszam Państwa na spotkanie z dziećmi i młodzieżą Szkoły Podstawowej numer trzy i numer cztery w Namysłowie.